Witam. Jestem tutaj na tym polu, co ma być tutaj posiane pszenżyto. Jest to ten kawałek, który był potraktowany glifosatem. Tam było dane ponad sześć litrów na hektar. Mniej więcej to wyszło. Wszystko jest suche. Ładnie to wypaliło. No tutaj pszenżyto już leży. Rozsypało się. Bo akurat jestem ciągnikiem. I posiałem właśnie to pszenżyto tutaj. Rozsiane tym rozsiewaczem. Jeszcze troszkę zostało. Tutaj będzie dane sto siedemdziesiąt pięć kilogramów na hektar. Przyjechałem teraz, raz tutaj rozsiałem. W rozsiewacz wchodzi czterysta osiemdziesiąt kilogramów. Więcej się nie dało zasypać. No i razuwa jest rozsiana. Tak jak tutaj widać, leży już sobie. To jest pierwszy rozsiewacz. Ale co mnie zaskoczyło? Słuchajcie, tutaj wszystkie chwasty to jednoliścienne. Wszystko ładnie jest spalone. Tak jak widać, to pożółkło. Tutaj te jakieś dwuliścienne jeszcze się trzymają w miarę, ale to na pewno jeszcze trochę i będzie wszystko spalone. Ale co mnie zaskoczyło? Patrzcie, tutaj jest esparceta. Piękna, wcale jej nie ruszyło. Glifosat nie podziałał na esparcetę. Patrzcie, tutaj kolejna. Tutaj kolejna zielona. I tutaj dalej. I tutaj jest zielono całkiem. Tutaj normalnie szok. Całość zielona. Nic jej nie wzięło. Po całości wszędzie. Wszędzie równiutka, piękna esparceta. Mamy tam jeszcze jeden kawałek esparcety. Ona miała iść do kasowania. I nie wiem, czy nie pojadę i nie wyrandapuję jej jakąś dawką trzy litry na hektar, żeby pozbyć się tych chwastów. A esparceta sobie pięknie rośnie. Jestem w szoku. Wszędzie rośnie sobie esparceta. I niby nie ma na nią e, żadnych herbicydów, nie ma żadnej rejestracji. A tutaj patrzcie, no kurde, to jest piękny krzak. Tam mogą chodzić po całym polu. Miejscami to jest normalnie zielono zszyte. Nawet nie widać jakiegoś krzaka, który byłby zjarany przez esparcetę. Nie wiem, może ona za rok coś zdechnie, ale w co wątpię. No po kolei. Ładna, rozkrzewiona. Ona jest już tutaj kilkuletnia. System korzeniowy jest bardzo głęboki. Także ona sobie tutaj radzi z tym bardzo dobrze. Tak jak tutaj widać, wszystko inne jest już zjarane, żółte.
Glifosat był dany gdzieś tam pod koniec września. Także jutro chyba jest trzy tygodnie. Tak, jutro trzy tygodnie. No i tutaj w tej trawie, proszę bardzo, jest też ładny, zielony. Tutaj stożek wzrostu, praktycznie nieruszony. Pięknie rośnie. Dobrze, to ja gonię, ładuję jeszcze jeden rozsiewacz, przyjeżdżam tutaj i to sieję. Dzisiaj już mi się nie uda tego zatalerzować. Jutro pójdzie tutaj talerzówka na to, z wałem i jazda. To na razie, trzymajcie się.